30 strasznych filmów, których nigdy, przenigdy nie zapomnisz.
A teraz musicie zostawić łapeczkę w górę, bo jeżeli nie...
Bo jeżeli nie zostawicie, no to już więcej nie obejrzymy 30 strasznych filmów, a chyba lubicie to oglądać, także czas minął.
Zapraszam was na 30 strasznych filmów, których nigdy
Nie zapomnicie.
Czegoś takiego nie widziałem.
Czego? Opuszczonej?
To jest stacja widmo.
Aj, stacja widmo.
W zasadzie jest dość przerażająco.
No.
Dziwne i niepokojące jest na przykład to krzesło.
To krzesło jest niepokojące na dworze.
Na samą stację oczywiście się nie da wejść, ale wszystko wygląda, jakby było nowe.
Da się bokiem prawdopodobnie. No, jeszcze się, no, legenda głosi, że...
A jest bardzo dużo dziwnych pluszaków, które wyglądają niepokojąco.
Zabawek. Bo tu jest Poppy Playtime Factory. Normalne pluszaki leżące to po pierwsze, a po drugie parówki do hot dogów pewnie dalej się tam kręcą. Pewna pani mówi, że ludzie, którzy umierają we śnie, są zabierani przez anioły. Jednak czasami anioł jest niezdarny i upuści ciało. Ile razy śniło ci się, że spadasz? Mój anioł to chyba przychodzi po narkokitach.
Czy to prawda, że po zjedzeniu 37 lodów ekipy pewien nastolatek z Wałbrzycha trafił do szpitala, bo cały czas czuł w głowie ten strzelający cukier? Nie. Czy to prawda, że po zjedzeniu 37 lodów ekipy pewien nastolatek z Wałbrzycha trafił do szpitala, bo cały czas czuł w głowie ten strzelający cukier?
Nie.
Nie.
Dałem się nabrać, zajebiste.
Twarze na tych rysunkach wydają się być szczęśliwe, ale skrywają pewną mroczną tajemnicę.
Okej. Ale... Którą?
Obróć telefon, a ją poznasz. Kliknij plus i wyślij film przyjacielowi. Twarze na tych rysunkach wydają się być szczęśliwe, ale skrywają pewną mroczną tajemnicę. Obróć telefon, a ją poznasz. Kliknij plus i wyślij rysunkach.
Nie odkryłem żadnej mrocznej tajemnicy, nic nikomu nie będę wysyłał, to jest bait, to jest scam. What the fuck, gościu siedzi i co siedzi? Czy on się obsrał? Czy ktoś skądś wypłynie? Co to się dzieje? Ktoś go podgryza w lewą nogę. Co się dzieje? Czy on trzyma buraki pod wodą? Złapała suma! Ile jej tam nie było? Lód rzeczny tududu tududu jest niebezpieczny tududu tududu. Chyba twój. Chyba twój jest. Straszne sceny w bajkach dla dzieci, część druga.
Raz w telewizji został puszczony odcinek SpongeBoba. Generalnie odcinek był bardzo krótki i polegał na tym, że Skalmar przygotowywał się do swojego pierwszego koncertu na klarnecie.
Występu na klarnecie, oczywiście, że tak, bo jest fanem.
Niestety jego koncert nie spodobał się nikomu, nawet SpongeBobowi. Co już samo w sobie jest dziwne. Po koncercie widzimy już tylko dziwne ujęcia, a następnie twarz Skalmara.
Scena ta była emitowana przez kolejne 15 minut. Odcinek przez oglądających został nazwany Samobójstwo Skalmara.
Moja córka ogląda od czasu do czasu SpongeBoba Kanciastoportego i nie chciałbym, żeby coś takiego widziała, także... Bajki czasem przesadzają, co nie?
Możecie nie wierzyć w duchy, ale musicie przyznać, że to nagranie jest dosyć mocne.
Okej. Na razie jest słabiutkie.
Pewien rosyjski youtuber, łowca duchów swoją drogą, udał się do rzekomo nawiedzonego, opuszczonego domu.
Mhm. Mhm. Z Ziżejem może?
To połączenie nie mogło się skończyć dobrze.
Bo znalazł pająka.
Так, мне нужно сейчас будет EGF.
O kurde, na akordeonie ktoś zagrał. Ja. To jest przygotowanie do kaczuch.
Więc to duch zagrał na akordeonie?
Tu, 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 ty, tu, ty, tu, ty, tu, ty.
Czy to wszystko bardzo skomplikowana mistyfikacja?
Bardzo skomplikowana mistyfikacja, oczywiście, że tak.
Tajemnicze konto na TikToku.
Dawaj.
Posiada ono prawie 30 tysięcy obserwujących i na swój profil wrzuca całkiem dziwne oraz mroczne filmy z użyciem bardzo dziwnych dźwięków oraz muzyki.
Jak 30 filmów strasznych. Pokazuj.
Niektóre z filmów cieszą się sporą ilością wyświetleń.
No to pokaż mi to.
Konto, o którym mowa, nosi nazwę user078396772.
User. Okej. No i dobrze wiedzieć.
Jak widzimy, w opisie są jakieś współrzędne geograficzne. Po wpisaniu ich w Google Maps wyskoczyły mi takie schody oraz ścieżka, które znajdują się na Litwie.
Dobra, czyli typ, który robi szalone rzeczy.
Nikt nie wie, co konto ma na celu, może stworzone zostało pod prowokację i zdobycie fanów.
Droga do Litwy. Nie udało się znaleźć takiego konta. Już zablokowane, bo po tych schodach nie wolno chodzić. No wiecie co? Okolice Warszawy, Sieraków. Droga prowadząca przez las. Czy to sekta, czy może coś gorszego? Ale ty. O! Co? O! Oni idą na rozmowę kwalifikującą i palą racę. Spotkanie przedstawicieli Alior Banku. Tak myślałem.
Przepraszam bardzo, strasznie są panie podobne.
Dobra.
Czy panie są siostrami? Siostrami. Kurde, rewelacja. Wszystkiego najlepszego. Dzięki.
Że rozumiecie, siostry zakonne i że siostry... Po co ja wam to tłumaczę?
Zmora nocna, czyli postać, która najczęściej pojawia się przy paraliżu sennym.
No. Co ty gadasz? No to opowiadaj.
Inaczej nazywana też marą, w wierzeniach słowiańskich to jest istota, której dusza jest półdemoniczna, a pół jest to dusza człowieka.
Mara. Aha. A pół jest arbuzem.
Zmora przychodzi do osób z paraliżem sennym, siada im na klatce piersiowej i zaczyna dusić.
Dobra. Aha. Tak jak mówisz.
Ma ona na ciele śpiącego zostawiać ślady od pazurów i były przypadki osób, które twierdzą, że po paraliżu sennym miały takie ślady, czyli to oznaczałoby, że właśnie przyszła do nich ta zmora.
Co ty gadasz w ogóle? Czemu? Nie czytaj z Wikipedii. No dobra.
Według niektórych podań zmora ma się żywić krwią swojej ofiary, a gdy bardzo długo się nie żywiła, jest w stanie nawet taką ofiarę zabić.
Stara cię nie mogła podrapać normalnie, albo stary twój. W sensie chłopak albo dziewczyna.
Ofiarami zmory padają nie tylko ludzie, lecz także zwierzęta.
Zapraszam na mój
No nie może być, no nie strasz mi psa w ogóle.
Lepiej nie oglądać samemu. Nie oddychaj jest o trójce amerykańskich nastolatków, którzy zaczęli bawić się w przestępców.
Słabe, bardzo słabe.
Rabują domy i natrafili na tego mężczyznę, który jest niewidomy, więc powinien być łatwą ofiarą i w ogóle się nie zorientować.
Ale to nie jest, to jest thriller, a nie horror. Rataj.
Okazał się weteranem wojennym z tak zwanym shell shockiem i nagle przestępcy stają się ofiarami. Film jest mocno trzymający w napięciu.
Rataj. Co ty
Stał się drugiej części. Netflix.
Druga część jest gorsza niż pierwsza, ale zobaczcie sobie autopsja Jane Doe. Sami w nocy. Będziecie... Rataj, jak już promujesz, to coś dobrego, proszę. Mój brat wysłał mi to część 43. Pracodawca, ma pani jakieś umiejętności? Ja. Fajnie masz tam. No i fajnie jest, nie?
Witaj, księżniczko.
Dzień dobry.
Aniołek tatusia jest dzisiaj grzeczną dziewczynką.
Co się dzieje?
Wybacz, chyba coś słyszę.
Kto to?
Boże, jak mnie rozpalasz! Sprawiasz, że czuję się jak stary, spragniony pies gończy. Uff, uff.
Rozmowa ze starym typem na Omegle.
Zdecydowanie coś jest w moim pokoju.
W szafie, to ja jestem.
Zwracaj uwagę na szafę.
To <laughs>
Nic tam nie ma.
Skąd wiedziałeś, że patrzę na szafę?
Aha.
Rycz dla mnie! Dobrze zapłacę, więc krzycz dla mnie, jak Pocahontas krzyczała. Dla swojego białego boga Johna Smitha. Czysta ekstaza.
W każdym razie Pawlikowe fandaby. Dawno nie byłem na tym kanale, ale no, rozmowy ze starymi ludźmi na Omegle, nie? Czekaj, bo druga wersja.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Pierdnij w rękę i zjedz to jak kanapkę.
O mój Boże święty, co tu się dzieje? Nie pierdź w rękę. <laughs> Zawiń go w tortillę, błagam.
Halo?
Słuchajcie, w środku opuszczonej łazienki znalazłem coś naprawdę dziwnego. Serio w to nie uwierzycie.
O,
Tutaj mamy toaletę, a zaraz obok, na parapecie, słuchajcie, leży opuszczony aparat.
na parapecie.
Jestem mega ciekawy, czy w środku są jakieś zdjęcia. Dajcie znać, czy mam go podłączyć.
Wiadomo. Kartę wyjmij, a nie jestem ciekawy, ty. Karta tam jest. Opuszczony aparat. Ktoś go opuścił, bo był tak zły.
W środku nawiedzonego bunkra znalazłem taki namiot. Nie wiem, czy to widzicie, ale to wygląda jak jakiś atak wilkołaka na ten namiot.
No.
Albo na ludzi w środku, którzy tam kiedyś byli. Serio, to wygląda, jakby ktoś to przedarł jakimiś wielkimi pazurami. Obok namiotu leżą karimaty, a nawet śpiwór. Może dalej znajdę właściciela tego namiotu.
To idź, idź pieszo, czekam.
Sprawdzić to. W środku.
Nie wiem, kiedy to było nagrane. 15 marca, może jeszcze czeka.
Dokładnie w tym opuszczonym bunkrze znalazłem to dziwne pudełko na środku zniszczonego krzesła, które teraz widzicie.
Znalazłem tą panią.
Słuchajcie, w środku tego pudełka była kolejna karta. Kolejna karta, słuchajcie, którą podłączę za chwilkę do komputera i sprawdzę, co znajduje się w środku.
Pawlo. No mistrz bajtu w Polsce. Demon uchwycony na kamerze. Tylko dla wytrwałych. Tato! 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 Tatusio! Ja też tak folią robiłem, jak garaż malowałem, wiesz? Może tam jest malowane po prostu.
Tato! Tato! Zamknęli go w szafie. Ty tam nie wchodzisz. Tato! Tato! Mieszkam w domu. Wieszają mi firany. <laughs> Tam wiertarka, nie wiem. No dobra, więc to było 30 strasznych filmów, które możecie zobaczyć wszędzie. Więc zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie tego więcej, to będzie więcej 30 strasznych filmów, które będzie można sobie posminąć. Tyle, trzymajcie się.
Niech straszne filmy będą z wami.